Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Mam możliwość zrobienia unboxingu hulajnogi Techlife X9, która rozpędza się do 100 km na godzinę. Zobaczcie, jak to wygląda. Hulajnoga Techlife X9 przyjedzie do Was na palecie, więc jeżeli mieszkacie na przykład na trzecim piętrze bez windy, to musicie zapewnić sobie jakieś towarzystwo, żeby potem to wnieść do domu. Bo zobaczcie, deklarowana waga 96 kg, oczywiście z paletą, ale samo pudło no też trochę waży, zważywszy, że sama hulajnoga, tu macie jej rysunek, waży ponad 50 kg. Więc jak nie macie windy, <laughs> to sami raczej tego nie wniesiecie. Dobra, zaraz będziemy rozpakowywać. Nawet nie wiedziałem, że są hulajnogi, które są w stanie rozpędzić się do 100 na godzinę, ale kumpel kupił, zgodził się, żebyśmy razem zrobili unboxing, więc mam tę możliwość, więc dzielę się z tym z wami. Widzicie, jakie to jest wielkie? Ja mam 1,80 m wzrostu, to jest mojego wzrostu, prawie że. Jak pokazywałem, 96 kg to łącznie waży, sama hulajnoga ponad 50, więc no sprzęt porządny, ale też i cena porządna. W sklepie kosztuje to 13 999 zł. No tanie nie jest, ale to, co oferuje w porównaniu z klasyczną Xiaomi, jak tutaj widzicie, no to zupełnie inna kategoria sprzętu. Teraz zrobimy to wspólnie. Wygląda jak motocykl Batmana. Porządnie zapakowane. Jest tak, zestaw kluczy, zestaw kluczyków, ładowarka. Ściągamy to powoli. Jakie opony!
Rozpakowana? Jeszcze jej nie złożyliśmy do końca, ale tak się prezentuje. No, wygląda niesamowicie. W pojedynkę uważam, żebyście tego nie wypakowali, więc miejcie znajomego umówionego na ten dzień, kiedy przyjdzie. No, wygląda świetnie. No tylko ta cena. Hulajnoga złożona. Wcześniej nie pokazaliśmy, jak składaliśmy kierownicy, bo mieliśmy problemy techniczne. Tak wygląda złożona hulajnoga Techlife X9. Kawał hulajnogi. Wygląda porządnie. No, ładnie. 27 km już przejechane. Miałem okazję przejechać się na hulajnodze. Ciężka, stabilna, im szybciej się jedzie, tym lepiej. Pewniej się człowiek czuje, ale zrywna jest mega, więc trzeba uważać, szczególnie, że od razu moment przyspieszenia jest, wsiadacie. Jest bardzo czuła manetka, więc przyspiesza momentalnie. Na szczęście można włączyć jeden albo dwa silniki. Jak włączycie dwa silniki, to naprawdę potestujcie najpierw na pierwszym, jakby oswojcie się z maszyną, ale fajny sprzęt, ciężki, no bo to waży 56 kg, więc jak Xiaomi na przykład był argument, że sobie wniesiecie do sklepu na ramię, to to musicie zaparkować. I pojechał do domu. Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.